Przy mikrofonie Bartłomiej Lewtak. Pierwszy raz w tym sezonie witam Państwa bardzo serdecznie z zimnego bieguna czwartej ligi, a mianowicie z Kąkolewnicy, gdzie osiemnasta w tabeli drużyna Gromu podejmuje ekipę Kryształu Werbkowice. Grom bez owijania w bawełnę, pozbawiony szans na pozostanie w rozgrywkach Hummel czwartej ligi, spróbuje bez presji skomplikować sytuację na ostatniej prostej drużynie Piotra Welcza. Kryształ, wygrywając dzisiejsze spotkanie, zapewni sobie utrzymanie, którego już nikt ani nic mu nie odbierze. Myślę, że dzisiaj zwycięstwo już jak najbardziej w stu procentach może dać drużynie Kryształu utrzymanie. Nie wiadomo, czy rezerwy Górnika wygrają swoje spotkanie na ten moment. Ciężko to stwierdzić, a mamy bramkę na jeden do zera. Kto by się spodziewał, że to wszystko tak szybko się rozpocznie. Trochę w tym wszystkim szczęścia, ale i zaspali defensorzy Kryształu Werbkowice. Musi zdecydowanie lepiej grać Kryształ, musi być bardziej skoncentrowany, bo jeśli dalej to wszystko będzie tak wyglądało, no to naprawdę e, sami sobie skomplikują sytuację zawodnicy z Kąkolewnicy. Jarosz na przebój, jeszcze e, piłkę wyłuskał Buczek pod samym polem karnym, ale znowu tracą piłkę e, zawodnicy Kryształu. Trzeba wracać do defensywy, bo jakby Grom uwierzył, że to spotkanie można wygrać i chyba tym razem pośpieszył się Jakimiński z decyzją. Musi wygrać swoje spotkanie, ale do tego może jeszcze będzie czas wrócić. Na razie skupmy się na tym, co w Kąkolewnicy, bo Grom z chrapką na drugą bramkę. Teraz sporo e, zamieszania. Udało się odebrać piłkę z zawodnikom Kryształu. Rybka, uderzenie z dystansu. Wiedzieć e, przyzwoite. Welman. Udało mu się utrzymać piłkę. No w końcu, może Kryształ zaskoczy nas czymś pozytywnym. Pędlowski z prawej strony, dobrze, na przebój. Próba dośrodkowania i pierwszy raz zmuszony do interwencji w tym spotkaniu Michał Nos. Uniknąć tych e, kolejek w środku tygodnia, gdzie większość tych zawodników pracuje. Michalak. Uderzenie z dystansu na Gromu prowadzi jeden do zera po bramce Jakuba Prylińskiego, ale poczekajmy, bo doskonałą sytuację miał Welman. Zagranie do Prylińskiego na wolną pole. Pryliński fantastycznie znalazł tym zagraniem jeszcze kolegę swojej drużyny. Jest Kanatek w polu karnym. Dobra próba, ale ostatecznie łapie piłkę Rojek Jakimiński. Nie wiem, czy to była próba podania, czy strzału, ale Rojek no nie mógł mieć problemów z takim zagraniem. Ale co robią zawodnicy z Werbkowic, to się w głowie, proszę Państwa, nie mieści. Po raz kolejny w prosty sposób oddają piłkę. Rybka.
Welman, uderzenie, dobrze, nos w bramce. Jeszcze próbował to wszystko zakończyć strzałem Wojciechowski. E, tego błędu, straty piłki. Rybka, dobrze. Próbował do niej zdążyć Zieliński i ostatecznie e, jest, e, jest faul. Ile usłyszymy gwizdek kończący tą pierwszą połowę spotkania. Jeszcze była próba, ale ostatecznie łapie pewnie piłkę Nos. A sędzia główny Filip Ścioch kończy pierwszą połowę spotkania. Michalak, wycofanie. Niewiński, spore zamieszanie. Niewiński, piłka na lewej nodze zdecydowanie za wysoko. Odchylił się Niewiński. Zawodników Kryształu doprowadziła do straty bramki. Huknął Siudaj. E, przygotowany ma na ten mecz Kryształ. Bezpośrednie dośrodkowanie w pole karne. Najlepiej odnalazł się w tym wszystkim Rybka. Uderzenie, łapie piłkę Nos. Się zaplątał. Dajos chyba spróbuje uderzyć. Bez charakteru. A tego tej drużynie nigdy bym nie odmówił. Wojciechowski, może tym razem, bardzo dobrze, do Rybki, Rybka do Welmana i w ostatniej chwili ratuje to wszystko Grochowski. Jednego zawodnika zmieni obraz gry. Teraz dobrze Kucybała do Niewińskiego. Niewiński, ale ta próba uderzenia no za słaba. E, sytuację podbramkową, to brakuje zdecydowanie lepszego zachowania pod bramką rywali. Rybka, Rybka, zejście do lewej nogi, Rybka, złamanie całej akcji. Fantastyczna akcja Stanisława Rybki od sześćdziesiątej czwartej minuty. Grom już tylko remisuje z Kryształem jeden do jednego. Ale ta cała akcja, to wszystko, co zrobił Stanisław Rybka, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego wyniku to jest jego zasługa. W tym spotkaniu już kilkukrotnie daje taką pewność, jakość z tyłu. Ale o tym zaraz, bo cztery na cztery, pięć na pięć ma teraz drużyna Kryształu. Kucybała pod polem karnym rywali, Kucybała wszedł w drybling, nie najlepszy, odebrał piłkę Rycaj, Jakimiński. Dużo się dzieje. Dynamiczne to spotkanie. Pewnie część kibiców, którzy stwierdzili, że taką właśnie przeprowadzimy transmisję. Rykoszet, mamy bramkę na dwa do jednego. Dużo w tym wszystkim było szczęścia, bo całkowicie zmylony Michał Nos w bramce, ale Stanisław Rybka nie po raz pierwszy w tym sezonie jest bohaterem dla całych Werbkowic i drużyny Kryształu. W sześćdziesiątej ósmej minucie Kryształ prowadzi z Gromem dwa do jednego. Pierwsza bramka to kunszt i można powiedzieć idealne zachowanie Rybki. Ale o tym zaraz, bo Wojciechowski wpada w pole karne. Jest jeszcze Welman, szkoda, bo wcześniej mógł zagrać do swojego kolegi, zdecydowanie lepiej ustawionego. Wojciechowski dobrze drybluje, wystawienie do Kucybały i zdecydowanie za wysoko. Ta strata bardzo niepotrzebna. Pryliński uderzenie z dystansu, niedaleko bramki strzeżonej przez Rojka. Mur. Aż z pięciu zawodników. Pryliński, uderzenie po krótszym słupku. I niewiele zabrakło Prylińskiemu. A co się stało w polu karnym? Okropny faul, jak najbardziej. Czony Wojciechowski. Wojciechowski złamał na prawą nogę. Wojciechowski uderzenie, nos z problemami.
Rozpoczął Rojek jak najdalej od własnej bramki. Nos nie wiedział, czy do końca zdąży, ale sędzia Filip Ścioch kończy dzisiejsze spotkanie pomiędzy Gromem Kąkolewnica a Kryształem Werbkowice. Grom przegrywa z Kryształem jeden do dwóch.
Głównym celem było zwycięstwo w dzisiejszym meczu, które rzeczywiście dawało taki handicap, o jakim to pan mówi. Udało się to zrealizować, chociaż do przerwy przegrywaliśmy jeden zero. Naprawdę męskie słowa, które poprowadził kapitan drużyny Stasio Rybka i Patryk Rojek, sprawiły, że zespół wyszedł zdeterminowany jeszcze bardziej na drugą połowę. Udało się strzelić dwie bramki. Wygrywamy mecz, cieszymy się i cóż, patrzymy z radością w przyszłość.
Gramy pierwszą połowę bardzo dobrą, uważam, taką na naszym poziomie. Nie rozumiem, czemu na drugą połowę kolejny raz w Poniatowej uważam, że, że taka sama sytuacja miała miejsce. Wychodzimy, przestajemy grać w piłkę, boimy się grać w piłkę, unikamy podań, nie zbieramy informacji e, z boiska, nie realizujemy tego, co sobie mówimy. Jedno w szatni, później każdy dokłada jakieś swoje cegiełki, których po prostu są dla mnie niezrozumiałe. Wiadomo, że zdenerwowanie jest, e, może niepotrzebne, bo i tak o nic nie gramy w lidze. No ale nie rozumiem e, takiego zachowania mojej drużyny, która ma na tacy wszystko podane, a kolejny raz brakuje jej odwagi i nie wiem, konsekwencji, bo to wiele naprawdę od tej drużyny nie wymagam, tylko po prostu konsekwencji, tak? Mamy jakość, mamy sytuację na dwa zero, idziemy dwóch na jednego obrońcę, zamykamy mecz, wchodzimy w głupią sytuację na otwarciu gry, sami sobie strzelamy gola przy otwarciu, dajemy piłkę przeciwnikowi, a później to już konsekwentna gra za, y, przeciwnika, który złapał wiatr w żagle. I uważam, że za, bardzo zasłużona e, wygrana drużyny z Werbkowic i gratuluję trenerowi, tak?